Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii FIFA Ultimate Team. Dzisiaj zagramy sobie nowym składem cztery trzy trzy wersja druga. Będzie to trochę budżetowy skład z B B V A, miałem około trzydziestu tysięcy końców i tak go skonstruowałem. Courtois w bramce, Juan Fran na prawej stronie, na środku Godin, będzie tu trochę zawodników Atletico Madryt, ale jest i Real Madryt, Varane, Felipe Luis. Aż dwa tysiące czterysta końców, to z tych zawodników jest naprawdę drogi. Song, który mi zaimponował w ostatnim odcinku sezonu Barceloną, polecam zobaczyć. Bardzo dobry zawodnik. Gabi, Benat, świetne statystyki podań. Na prawej stronie Vela, zastanawiałem się też nad Sanchezem, ale już nie starczyło mi końców, więc zostało na Veli. W ataku Diego Costa, który w sezonach mi nie zaimponował, ale jest to chyba najrozsądniejszy wybór. osiem tysięcy czterysta, najdroższy zawodnik z całego składu. I na lewej stronie Christian Tello, o ile dobrze wymawiam jego nazwisko. Na ławce Ruben Castro, Eliseu, Ricardo Costa i cała reszta to są wypełniacze składu za trzysta końców. Zaczynamy. Pierwszy rywal. Skład z Ligi Niemieckiej, ale skład niezbyt imponujący, także nie powinno być problemów. Shaqiri, Müller, na tym będzie się prawdopodobnie <laughs> opierała gra mojego rywala. Felipe Santana, więc trzeba uważać na rożne, a reszta Mkhitaryan ewentualnie. Ale to naprawdę nie powinno być trudne zadanie. Zobaczymy, być może za tym składem kryje się gość, który ma naprawdę sensownego skilla. Czasem też tak jest. Qbx F C kontra W S V trzysta sześćdziesiąt dziewięć. Ciekawe, cóż ta liczba znaczy, ale mniejsza z tym. Pierwsza akcja. Benat najpierw przewracany, ale potem jakimś cudem trafiła do niego piłka. Ma on strzały z daleka, postanowiłem spróbować, jak widać udało się. Tutaj akcja z siedemdziesiątej minuty, dośrodkowanie i Diego Costa w sobie tylko znany sposób umieszcza piłkę w bramce. To jest chyba <laughs> jeden z najbardziej nienaturalnych strzałów, jaki widziałem w tej Fifie, proszę bardzo. Dość szczęśliwie piłka odbiła się od wewnętrznej części słupka, zobaczcie to jeszcze z tej kamery. I mamy dwa zero. A że Diego Costa ciągle mnie nie przekonuje do siebie, strzelił również kolejną bramkę na trzy zero. Dość łatwa do wykorzystania sytuacja. I ta sytuacja skończyła mecz, to była osiemdziesiąta czwarta minuta, trzy do zera, z tego by się już praktycznie chyba nikt nie był w stanie podnieść. Łatwe pierwsze zwycięstwo, a te debiuty nowymi składami zawsze były ciężkie, także to jest chyba zapowiedź dość ciekawego odcinka. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać dalej. Kolejny rywal, skład z B P L, formacja trzy pięć dwa, o wiele rzadziej stosowana w tej Fifie niż w poprzedniej. Coś z nią jest na pewno nie tak, jest trochę pace'a. Z prawej strony Moses, Sessegnon, Remi szczególnie to jest bestia, przynajmniej bestią był w poprzedniej Fifie, w tej już chyba tak się dobrze nie spisuje, rzadziej go spotykam, jeśli chodzi o składy z B P L niż w zeszłym roku. Zaczynamy. Qbx F C kontra Blast.
Zaczniemy od widowiskowych interwencji Courtois, który jest naprawdę świetnym bramkarzem. Obok Cecha moim zdaniem dwaj najlepsi bramkarze, jakimi do tej pory grałem, proszę bardzo. Kolejna interwencja. Tyle się działo do przerwy. Dwie sytuacje mojego przeciwnika, a to już sytuacja krótko po rozpoczęciu gry. W drugiej połowie znowu Diego Costa, który mnie ciągle do siebie nie przekonuje, nawet jak strzela bramki, co ma robić innego napastnik. A tutaj w dziwny strasznie sposób przedarł się między wszystkimi obrońcami Asaidi i zdobył bramkę na jeden do jednego. sześćdziesiąta szósta minuta. Ale widać ma jakieś nadprzyrodzone zdolności, przynajmniej po tej cieszynce można to stwierdzić. Tutaj kolejna sytuacja. Byłem po prostu oburzony, że to nie jest faul, ale Diego Costa na spokojnie odzyskał piłkę, zdobył bramkę numer dwa w tym meczu. Było w tym momencie dwa jeden. A że to jeszcze nie koniec jego popisów, tutaj wspaniała asysta na głowę Songa i jest trzy jeden, siedemdziesiąta dziewiąta minuta. Co prawda udało się jeszcze mojemu rywalowi odpowiedzieć, zdobyć bramkę na trzy dwa tutaj Benteke, nieupilnowany przez Varana, ale takie gole wpadają. Bardzo podobna zresztą bramka jak poprzednia dla mnie strzelona przez Songa i mecz się skończył trzy do dwóch. Było trochę nerwów w końcówce. Musiałem chwilę pograć na czas, przyznaję się, bez bicia, naprawdę wyrównany mecz. Przed kolejnym meczem, jak widzicie, kilka zmian. Nie powiem wam dokładnie, kogo wpuściłem na boisko. A kolejnym moim przeciwnikiem będzie skład z B P L i takie pomieszanie z poplątaniem. Część zawodników bardzo tanich, część droższych typu Willian. Formacja cztery jeden dwa jeden dwa, więc na spokojnie powinniśmy zagrać kontrą i rozklepać tego przeciwnika. Zobaczymy, czy tak będzie. Qbx F C kontra FIFA Kids. I zaczynamy od mocnego uderzenia. Tutaj faulowany Vela. Żółta kartka dla Sissoko. A to jest świetna sytuacja na dośrodkowanie i z tych dośrodkowań padają bardzo często bramki. Oto jedna z nich. Konia z rzędem temu, kto potrafi wymówić nazwisko strzelca pierwszej bramki, ale zanim spróbujecie, zobaczcie bramkę numer dwa. Vela, osiemnasta minuta, było już dwa zero. A tutaj bramka numer trzy, Gabi, dośrodkowanie Ruben Castro i gol. Ale sędzia miał inne zdanie, to nie był gol. Uwaga, rzut karny. Nie ma w tym momencie zastosowania przywilej korzyści, dodatkowo jeszcze czerwień dla Sissoko. I czy karny to jest gol? Nie w tym przypadku, nie, niestety nie będzie trzy zero. A szkoda. Jak się okazało, po stracie zawodnika mój rywal zaczął grać dość dobrze, mecz się wyrównał. A tutaj już akcja z osiemdziesiątej minuty i druga bramka zawodnika o niemożliwym do wymówienia nazwisku. Jeśli komuś się udało, to podziwiam. Naprawdę nie mam pojęcia, jak to wymówić. A tu osiemdziesiąta szósta minuta i honorowa bramka, na którą mój przeciwnik zdecydowanie zasłużył. Grał do końca, grał dość dobrze.
Poległ tym razem trzy do jednego. Grając w dziesiątkę naprawdę zaprezentował bardzo fajną grę, a my już jesteśmy gotowi na kolejny mecz. Oto ten skład, mniej zmian niż poprzednio. Eliseu przede wszystkim na lewej stronie obrony. A skład mojego rywala prezentuje się tak i wygląda on przerażająco, bo jest nastawiony przede wszystkim na pace, właściwie tylko i wyłącznie na pace. Zobaczymy, jak uda się mojemu rywalowi ten pace wykorzystać, bo ta FIFA chyba nie jest nastawiona na pace tak jak poprzednia. Tutaj będziemy mieli weryfikację. Ja tak twierdzę. Czy tak jest? Sprawdźmy. I już pierwsza akcja meczu pokazała, że powinienem trochę zweryfikować swoje poglądy. Armero do Muriela i ten wyprzedził wszystkich i pięknym strzałem pokonuje bramkarza. Była druga minuta. Tak się nie zaczyna meczu. Ale to były złe dobrego początki. Diego Costa, dwudziesta czwarta minuta, na spokojnie wykańcza akcję. Kolejna bramka tego zawodnika. Powoli zaczyna mnie do siebie przekonywać. A tu kolejna sytuacja, nie tak to miało wyglądać. Benat zablokowany. Spore zamieszanie, do piłki dopada jeszcze Vela, a że jest lewonożny, to nie ma problemu z trafieniem w bramkę. czterdziesta druga minuta, było dwa jeden, a w drugiej połowie nic się nie działo. Wygrałem mecz. Było sporo biegania, przede wszystkim mało sytuacji. Da się wygrać ze składem nastawionym na pace. Hurra! Moja teoria nie legła w gruzach, a tu już mamy skład mojego kolejnego rywala. Ramirez, Coutinho, Sturridge, Willian, Lennon. Lennon gościa polecam. Prawda, kot, Kuna, czy jak <laughs> się nazywa takich zawodników, bo podać mu tylko piłkę i on zrobi po prostu taki przeciąg na prawej stronie, że można będzie się przeziębić. Jedziemy. Zobaczcie ten mecz, bo warto. Zaczynamy już od pierwszej minuty, podobnie jak poprzedni. I to, co uwielbiam w tej FIFA, a szczególnie graczy stosujących tą zagrywkę, gol z rozpoczęcia, przynajmniej próba. Jeszcze nikomu nie udało mi się strzelić takiego gola, ale kara musi być i musi być okrutna. Diego Costa już w piątej minucie pokazuje, gdzie miejsce takich graczy. jeden do zera. Jakby tego wszystkiego było mało, ja nie odpuszczałem. Chwilę później, dziewiąta minuta, Song dwa do zera, a mi było ciągle mało. Chciałem tu naprawdę wkleić dwucyfrówkę, ale nie wszystko się udaje tutaj. <laughs> Oczywiście kolejne rozpoczęcie, kolejna próba. Dobra piłka do Sturridge'a. Zdecydowanie błąd obrony, ale fenomenalny strzał i proszę bardzo. Jednak daje się strzelić gola z rozpoczęcia, ale ta bramka mnie tylko rozjuszyła. Ja musiałem po prostu pokazać, gdzie jest miejsce takich graczy. Sytuacja kolejna, dziewiętnasta minuta, nie zwalniałem tempa, Benat. Kolejna bramka, trzy jeden. A ja się dopiero rozkręcałem. Vela, cudowna piłka do Songa, Song, cztery jeden. trzydziesta czwarta minuta, rzut rożny, Varane, pięć jeden.
I oczywiście rozłączenie potwierdziło się to, co sądzę o tych graczach, którzy stosują te zagrywki. Po prostu brakuje im skilla, jaj, czegokolwiek. Czułem się po tym meczu jak sędzia Dredd, jak Tommy Lee Jones w Ściganym, jak Leslie Nielsen w Ściąganym, jak Batman, jak Robin, jak Kobieta Kot. Nie, może nie. Podobało mi się to, że udowodniłem w trzydzieści minut, że tak się po prostu nie gra, jeśli się nie umie. No i co? I to był ostatni mecz w tym odcinku. Mam nadzieję, że koniec wam się podobał, taka lekcja pokory dla tego zawodnika, chociaż czasem myślę, że i lekcja pokory przydałaby się i dla mnie, ale to być może w następnym odcinku. Co mogę powiedzieć o tym składzie? Bomba, dla mnie bomba, naprawdę. Za tanie pieniądze, nie jestem przekonany do Costy w stu procentach, chociaż swoje strzelił, pogubiłem się w liczeniu, nie wiem czy sześć czy siedem bramek. Bardzo udane zawody tego zawodnika, przynajmniej w tych czterech spotkaniach, bo w jednym spotkaniu z tego odcinka nie zagrał, do tego Courtois, bomba, obrona, może być, Song bardzo dobrze. Nie no, dla mnie bomba, ja mogę grać tym składem. Brakuje mi jeszcze ciekawego zawodnika na lewe skrzydło. Myślałem o Villi, ale niestety on jest trochę za drogi w tym momencie. I co? I to było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało i z chęcią zobaczycie kolejny odcinek. Tymczasem lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!